Nowoczesny sprzęt medyczny o łącznej wartości sześciuset czterdziestu tysięcy złotych trafił do Wojewódzkiego Specjalistycznego Szpitala Dziecięcego w Kielcach. W sumie jedenaście najwyższej klasy aparatów, w tym między innymi inkubatory, respiratory, defibrylator i kardiomonitory, zastąpią zużyty już sprzęt.
Cały ten sprzęt poszedł na najtrudniejszy oddział, czyli anestezjologii intensywnej terapii, czyli tam, gdzie trafiają dzieci z bezpośrednim zagrożeniem życia, po wypadkach, z urazami wielonarządowymi. W związku z tym to jest najcięższy oddział i uznaliśmy, że tam będzie najlepiej służył.
Sprzęt dla szpitalika dziecięcego przekazała Fundacja Orimari z Warszawy.
Mając świadomość tego, że jest bardzo wysoki poziom jakby pediatrii i możliwości pomocy, pomocy chorym dzieciom, natomiast braki sprzętowe, które uniemożliwiają udzielenie tej pomocy, konieczność odsyłania do jakichś bardziej specjalistycznych ośrodków, no to, to są jakby czynniki, które są brane pod uwagę przy wyborze konkretnego ośrodka.
Środki na zakup sprzętu zostały zebrane w październiku dwa tysiące trzynastego roku podczas organizowanej przez fundację piątej kolacji charytatywnej.
W pierwszym momencie, kiedy usłyszeliśmy, że taka kwota, ponad sześćset tysięcy złotych, została podczas jednego wieczoru wylicytowana i będzie przekazana w postaci sprzętu dla szpitalika, nie wierzyliśmy w to, ale okazuje się, że są tacy wspaniali ludzie, przyjaciele Fundacji Orimari, która objęła swoją opieką szpitalik dziecięcy w Kielcach, którzy zdecydowali się przeznaczyć swoje prywatne pieniądze.
Środki na nowy sprzęt dla szpitalika przeznaczył w tym roku także samorząd województwa. Za siedemset pięćdziesiąt tysięcy złotych zostaną zakupione urządzenia do diagnostyki przewodu pokarmowego oraz echo serca.